O! Ciul. Masakra.
Patrz, co tam oni robią. A, to te twoje pułapki. Na dachu.
Nie, moje pułapki są po tej stronie dachu. Pułapki na nas położyli. I, aha.
A, oni nas blokują.
Kładą i blokują, ta.
Patrz, co oni robią, chłopie, debile jebane. O kurwa.
Cze? To ilu to oni to?
No takie dynamity. Czemu nie trzymiesz duży? Duży, Łukasz, trzymaj.
Tam już chyba jest cudzy jakiś.
Pala się.
Pojebańcy.
Nie, nie zgasiłeś. Dzięki.
Teraz jeszcze pola.
Pułapki.
Jest tam.
Ty sobie dachu. Ładnie.
Coś tam dostał, ale nie padł.
No nie, bo to jedna pestka.
Ja nie mam gazu, czosnek. Bo jeden majtnął się i wydupił, a ty się ty w środku.
O, oni koło Daniela leżą.
Nie, musisz się zająć jedną. Nie tą, nie tą, Łukasz. Nie tą ekipą.
Nie, bo
Zostaw ich.
oni ci jeszcze pomogą.
Wiem, bo tu, wy tu leżycie, ja.
No właśnie. Pierdol tamta ekipa.
No dobra, wiem.
Tak blisko, kurwa, tak daleko.
Kurwa, tak blisko, no. No, ja pierdolę.
<laughs>
Byś mnie podniósł, to by tu ciulą z tej ruły.
Ja by tu wlazł po cichu, czekaj. Ja wiem, co ja zrobię, jak przeżyję, ja tu wlejza po cichu, jak gaz się skończy.
Ale czekaj, gaz. Gaz. No, dokładnie.
Wiem, wiem, tu. Może się nie będą spodziewać, że ja po cichu tu wlejza, bo oni będą się walić.
No, że cię... Jak cię widać, jak cię widać na mapie, na radarze cię widać.
Aha, bo ja mam trofka. Zapomniałem.
No ale takie 3 metry to nie będzie widać.
To nie zaś takie, no, szczegółowe, ale kurwa, ten gaz.
Stój, stój, dobrze robisz.
Byle mnie, chyba że tu mnie ktoś jebnie. Albo tu.
Dobra, spokojnie, no. No spokojnie, no nie wiem, no, to jest ryzyko. Masz dobry plan, albo wypoli, albo nie.
Ta, już nie zmienią, poczekaj. O!
Skończył się gaz. Uważaj, pułapki. Nie, są tu, są tu, nie otwieraj nawet. Nie wiem, rób co chcesz, o tak ci powiem. On ma ruła. Po prawy jest. Po prawy.
Nie.
O, tam jest. O kurwa, ale przypał. Darmowy kill. Super, Łukasz. Super! Kurwa jest! Druga ekipa. Super, podnoś! Pięknie, Łukasz, kurwa! Ja pierdolę, zajebiście.
A bo wam oknie, co?
Ja.
Kurwa mać, się wylożek wyleczyć i dostał. Nie, kurwa. Dźwigaj Adolfa.
A jest tam na dachu, uważaj.
Wiem, wiem.
Czekaj. Może twój mało pestę, nie? Super. Teraz możesz go podnosić, bo on się będzie leczył na tym dachu. Super.
Szybko na dół.
To nie ma trafu.
Pierdolone gówno. Patrz.
Patrz, kurwa mać! Jebany drut. Super. Jebany drut. Miałeś go na głowie, drut. Drut, to było pewne.
No wiem.
Lecz się, Łukasz, lecz się.
Czekaj, ale wiem, ja mam regeneracja.
Cicho, czekaj, Adi mnie dźwigo.
No dobrze, dobrze, że mam nekro, no. Bo to jest szansa, bo nikt cię tu nie pilnuje teraz. Ładnie, kucnij spokojnie. Co ty mi dupisz?
Jednak nie pilnują. No, jest, u góry. Ja zrobił dwa kroki, no.
O, włazi, włazi, włazi.
Kurwa, tyle razy zginął.
Pójdź sam z tą dzierzbą, bo oni do środka włażą. Tu od tej strony.
Dobra, dźwigaj jeszcze, Adi, jak możesz. Nie wiem, czy ja mam jeszcze
Nie może, bo...
A tu, życie.
paski.
Nie mam ammo.
Ciur bez samo.
Tu uważaj, bo tu otwar.
Tu idą.
Nóż, Łukasz, to ino teraz nóż.
Jest tu czosnek, dawaj sam w niego. Szybko, pójdź tu koło mnie. Dowej, kurwa, nie kucaj tam. Tu. I tak jak widzisz ping, zaraz skręcaj na lewo i jedź w niego.
Super, Łukasz! Podnieś mnie jak możesz. Kurwa nie! Sorry, Łukasz, no to było.
Moż nekro, czosnek.
Tu.
Kurwa, no. Moż nekro, czosnek. Budź mnie, nie musisz blisko. Szybko. Tak, nie jesteś wychylony. Chuj tam z tym. Czemuś ty to puścił? Aha, ja wiem co.
No nie jo, to on przerwał.
Trzymaj, trzymaj.
Jo, gina.
Nie zginiesz. I patrz jaki wał. Daniel.
Podnoś go teraz normalnie, normalnie go podnoś, normalnie podlatuj.
No szybko.
No podnoś go, Adi. Co?
Widziałeś jaki wał, Daniel? Ja był schowany, u mnie jebnął, nie?
Lecz się. Ja 4 razy już, czy 5 razy zginął.
Łeb. Chyba dostał. Magic Grip.
Dostał.
Szybko, czosnek. Ale nie wychylaj się za fes.
Podnoś mnie, Adi. Podleć pode mnie.
Czekaj, czekaj. Kurwa, ale nie. Taki jeden głupi kill. Poczekaj, Daniel. Tu trzeba coś, kurwa, wymyślić. Jezu.
Adi, podnoś.
Szkoda, że ja nie mam ammo.
Idzie.
Adi.
A tu była jakaś skrzynka, nie, Daniel, jeszcze?
Ty się czaszka masz. Trzeba
Aha, dobra, ja zapomniał.
Jo ino moga.
trofka wziąć.
Dobra, sorry, ja zapomniał.
Te, tu była jakaś jeszcze skrzynka z ammo, nie?
Nie wiem.
Nie, skrapa na pewno nie.
Ale my mieli, co my jej nie wzięli. O to mi chodzi.
Tam masz poprawy masz jedna. Tu no.
To ta ją wziął. I jeszcze wiem, że jedna była cało.
No i tu. No i tu! Tu masz pod nogami!
To ty nie...
No, tu masz.
To nie umia, nie umia.
No, no to wziąć obydwie.
To czyli ja już obydwie wziął. Ja wiem, że cię pilnują. To jest przedupione.
Wiem.
Jak czosnek mnie teraz... Jak mnie teraz zabiją, to ja już nic nie zrobię, ale to jest jakiś zawias.
A chuj ty się tam pchosz.
Szukam, kurwa, czy nie ma. Tam nie, czosnek, kaj ty ciepiesz, oni są tu na dachu.
No, kaj ty ciepiesz.
Pilnuj tu, czosnek, jeden sam się próbuje dostać. Tu po tym daszku.
Góry.
Ja, pilnuj, nie wychylaj się, bo z dachu cię skasuje.
Idzie.
Ja.
Kurwa. On miał leżeć już.
Kurwa mać!
Nie, bo...
Adi nie miał żeś tak zrobić.
Te i ten Magic Grip był po killu i on nie padł, Daniel.
Adi miał żeś spokojnie to zrobić.
Ten Magic Grip.
No 110, no co, no.
Jak, ale ją moją Mosina, to jak 110?
A, 126, no widzisz, no to odpowiedz sobie sam.
Chłopie, no i ja się założę, że mu został milimetr albo dwa.
<laughs>
Kurwa, to była taka zajebista misja do wzięcia, że show. <sighs> Ajajaj.